Dzień dobry wszystkim. Witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę z filmem, jakim jest book tag. I to nie byle jaki book tag, a book tag taki bardzo, bardzo wyjątkowy, bardzo dopasowany do mnie, czyli roślinny book tag. A jak wiadomo, ja mam taką rękę do roślin, że wszystkie mi umierają. Ja je bardzo bym chciała, a one nie chcą mnie. Niestety, ususzam kaktusy dwukrotnie, chociaż niby są nieususzalne, ale mi się udaje. Nie mam kompletnie ręki do roślin, nawet się nie próbuję za nią zabrać, bo i tak wiem, że kończy się to fiaskiem. Tak więc przychodzę z roślinnym book tagiem książkowym, bo jakże inaczej mogłabym to spożytkować, nie? Książki, roślinki, cała ja! Serio. Ok, przechodzimy do pierwszego pytania. Tu mam sobie zapisane, bo to są nazwy roślin, a ja znam tylko dwie. Trzy. Pytanie numer 1. Zamiokulkas. Książka, w której bohater jest lub udaje macho. I myślę, że taką książką będzie Nasze życzenie. I chodzi mi o naszego bohatera Cromwella, który jest właśnie takim... No jest on takim wirtuozem muzycznym, tak? Ma wielki talent, ponieważ potrafi widzieć muzykę. Ale przez to też się uznaje za takiego... Czasem się wywyższa nad innymi. I to jest takie według mnie zachowanie właśnie, jakie przypada najczęściej właśnie macho, że on jest najlepszy w jakiejś dziedzinie, on ma największą wiedzę, najlepiej się na tym zna i właśnie taki jest Cromwell, póki ta nasza Bonnie go trochę nie, jak to się mówi? Utemperuje. O! Troszeczkę musi go utemperować, więc wydaje mi się, że Cromwell to jest właśnie taki typ macho. Pytanie numer 2. Papirus. Książka, w której ważną rolę odgrywa woda. I tutaj mam dwie książki. Pierwszą z nich jest Pod taflą i jest to retelling Małej Syrenki. Książka, która wyszła w zeszłym roku i po prostu był wielki szum na nią w internecie. Mnie się podobała, nie było takie wielkie wow, na które się zapowiadała, ale nie była zła, była bardzo w porządku. Fajnie się ją czytała, jest dość krótka, więc też to szybko poszło. Taka zwykła młodzieżówka. Troszeczkę jest drastyczna, jeżeli chodzi o retelling Małej Syrenki, tak, jest dość krwawa, bo dość brutalna, są takie poruszone problemy mniej disneyowe, bardziej takie społeczne, czy bardziej feministyczne, bym nawet to uwzględniła. No i dzieje się to, jak wiadomo, pod taflą wody, ponieważ jest to nasza mała syrenka. A druga książka to może trochę jest naciągana, ale jak tylko przeczytałam to pytanie, to jakby ta książka mi się pokazała w głowie, więc pomyślałam sobie, że w sumie jak mi się pokazała, to Wam też ją pokażę. I jest to Zgromadzenie Cieni, czyli druga część Mroczniejszego Odcienia Magii. I tutaj nasza Delia jest na statku piratów i ona porusza się na wodzie i w sumie jej historia w większości w tej książce dzieje się właśnie na wodach morza czy tam oceanu. Tak więc tak od razu mi się skojarzyła jakoś tak ona, nie wiem dlaczego. Pytanie trzecie, Monstera, czyli książka z wielkimi dziurami fabularnymi i jest to książka, o której mówiłam w podsumowaniu czytelniczym, czyli Adeptka, czyli drugi tom Czarnego Maga. Tak, Czarnego Maga, tu mam wkleję okładkę, nie pamiętam kompletnie imienia i nazwiska tej autorki. I dlaczego dziury fabularne? Pierwszy tom tyczy się pierwszego roku na Akademii Czarodziejów, magów, może bardziej tak. I dlaczego ta książka ma dziury fabularne? Ponieważ pierwszy tom dzieje się na pierwszym roku tej Akademii Magii. Poznajmy tam całą fabułę, tak? To naszą bohaterkę i jej brata przybywają do tej akademii, tam się uczą magii, mamy ten cały pierwszy rok, bo ten pierwszy tom nazywa się Pierwszy Rok. Drugi rok, drugi tom, to jest fabuła, która obejmuje rok drugi, trzeci i czwarty. Chyba nawet też. I w momencie, kiedy kończę jeden rozdział, drugi jest już 3 miesiące później, trzeci rozdział jest kolejne 3 miesiące później, później jest jakieś 2 dni później, później jest jakiś kolejny rok, więc tam po prostu fabuła skacze tak drastycznie, szybko i chaotycznie, że ma według mnie bardzo duże dziury fabularne przez to i niepotrzebne to jest, tak? Mogłoby być, że drugi rok to jest drugi tom to drugi rok, a trzeci tom to trzeci rok i by to było bardziej sensowne, bo tak to dużo się dzieje, a mało się dzieje, nie? Pytanie numer 4. Fikus. Książka, która ma wszystkie cechy, które lubisz. Myślę, że pierwszą, którą Wam pokażę, będzie Promyczek. Jest to książka, która ma wszystko, co lubię. Czyli słodko-gorzką historię miłosną, która jest dobra, która wyciska łzy wszystkie, jakie tylko posiadam i płacze przez połowę tej książki, szlochając ogromnym, ogromnym płaczem. To jest to, co lubię w książkach. Bardzo lubię płakać na książkach, serio, bardzo lubię płakać na książkach. I to jest książka, której bardzo dużo płakałam i bardzo mi się przez to podobała. Uważam, że to jest jedna z lepszych książek, takich smutnych o miłości, jakie zostały napisane. Drugą książką jest książka, która ma w sobie wątki fantastyczne i wątki kryminalne, taką tajemnicę i trochę nadprzyrodzonych sił, czyli Instytut Stephena Kinga i mnie się osobiście to bardzo podobało. Czułam taki motyw X-Menów, trochę Stranger Things bardziej niż X-Menów, ale mnie się to bardzo podobało. Ja byłam zachwycona, nie było niczego, co by mnie tak jakoś nie wciągnęło, co by mi się dłużyło. Ja odkładając tę książkę byłam w sumie bardzo ciekawa, co będzie dalej, jak to się potoczy, tak więc ja jestem bardzo na tak i to jest książka, która naprawdę mi się podobała i myślę, że każdy element fabularny w tej pozycji jest dla mnie na tak. Okej, teraz nazwa rośliny, której totalnie nie znam i aż z ciekawości wkleję tu zdjęcia, jak ona wygląda, bo to jest dla mnie nazwa wręcz jak jakiejś choroby.
Epipremnum. Kamila, jeżeli to oglądasz, to ja przepraszam, że niszczę łacińskie nazwy Twoich kochanych roślin. Najdłuższa seria, jaką przeczytałaś. I tu miałam problem, ponieważ wydaje mi się, że wszystkie serie, które przeczytałam, to miały albo 3 tomy, albo 4. I nie kojarzę, żebym przeczytała jakoś tak bardzo wielotomową książkę, prócz Darów Anioła. I wydaje mi się, że tylko i wyłącznie przeczytałam takie długie to Dary Anioła, bo przeczytałam wszystkie części właśnie Darów, czyli te 6, plus przeczytałam dwie wcześniejsze, czyli mechaniczne 2 tomy. Trzeciego jeszcze nie przeczytałam, ale teraz wychodzą w tych nowych wydaniach i myślę, że te całe wydania sobie kupię, chociaż tamto stare bardziej mi pasuje do serii, którą mam. No ale trudno, kupię sobie te, które będzie wydane, bo nie czytałam trzeciej części. Natomiast myślę, że taką serią, którą mogłabym jeszcze zaliczyć do tego, no to będzie po prostu Dora Wilk. <laughs> Będzie po prostu Dora Wilk, ponieważ no ja jestem w trakcie jej czytania i Dora ma też 6 tomów i ja, no jak serię o Dorze skończę, może nie jakoś tak bardzo, bardzo szybko, jakbym się spodziewała tego, że to będzie. Książka jest strasznie zniszczona przez słońce, bo leżała na parapecie przez całe lato. Natomiast, no ja ją skończę. Ma 6 tomów. Czy będę kontynuowała tę kolejną serię o Nikicie i Witkacym, to nie wiem. Może jak się wkręcę bardziej w tą serię jeszcze tak, wiecie, że przeczytam i stwierdzę, ale to było super. Natomiast mówię, wszystkie książki, które przeczytałam, to najczęściej miały 3 albo 4 tomy. Kiedyś też czytałam Kroniki Spiderwick i one miały chyba 5 części, natomiast to były takie tycie, tycie książeczki, one były tak chudziutkie, że tak naprawdę by się to wszystko zmieściło w jednej książce, tak więc nie wiem, czy ja to mogę w ogóle zaliczać. A tak to wydaje mi się, że tylko takie krótkie serie czytałam. Syngonium. Pozornie trudna książka, która okazała się przyjemną lekturą. No to myślę, że do tej kategorii mogę przywołać Lolitę. Pozornie była to dla mnie trudna książka, bo był to klasyk literatury, a ja nie jestem aż tak bardzo obeznana z klasykami i bałam się, że sięgając po Lolitę troszeczkę się nie zrozumiem jej tak bardzo, jak mogłabym ją zrozumieć, ale czy ona mi się podobała? Podobał mi się styl pisania bardzo, podobał mi się ten cały pomysł, ta aranżacja. Fabuła jest trochę zgorszona, ale tak, no nie mogę powiedzieć, że ja tej książki nie lubię, bo mi się podobała, jeżeli chodzi o fabularnie. Natomiast treść to nie jest książka, która by się powiedziała, że jest moją ulubioną książką, przynajmniej tak mi się wydaje, bo to już by było chyba trochę dziwne. Natomiast to jest ta pozycja oraz książka, którą czytałam na studiach na pierwszym roku, na drugim roku.
Czytaliśmy ją na zajęciach? Nie. Mieliśmy ją przeczytać do tego, żeby mieć zaliczenie i mieliśmy wybrać sobie jakąś książkę tam ze spisu i wybrałam sobie właśnie tą. Myślałam, że będę się na tej książce bardzo męczyć, bo jest to klasyka literatury niemieckiej i jeszcze z takiego okresu okołowojennego, więc no myślałam, że będę troszeczkę tak no męczyć tę książkę, naprawdę. A okazało się, że ja ją bardzo polubiłam i to do takiego stopnia polubiłam, że napisałam o niej pracę licencjacką. I mam na myśli Steppenwolfa. Ja mam tutaj wersję niemiecką, natomiast moja wersja polska jest u mojej mamy, ponieważ moja mama się zdeklarowała, że przeczyta tę książkę, ponieważ nie przeczyta mojej pracy, ponieważ moja praca jest cała po niemiecku. Dlatego chociaż <laughs> powiedziała, że przeczyta książkę, o której ja pisałam, żeby wiedziała mniej więcej, o czym pisałam tę książkę. I ja mam tutaj wersję niemiecką, tak, której też bazowałam i korzystałam, jeżeli chodzi o jakieś przytaczanie tekstu do pracy, tak, czy właśnie tutaj mamy taką troszeczkę właśnie pomazaną. Natomiast mój Steppenwolf, który posiadam, jest w tym wydaniu właśnie z wydawnictwa Media Rodzina i wygląda mniej więcej tak samo jak te dwie, czyli Siddhartha i Demian. Też jest cała taka pozaznaczana, ponieważ początkowo miałam pisać tą pracę o Demianie, Siddharcie i Steppenwolfie, natomiast okazało się, że moja praca po tych trzech książkach byłaby jak magisterka, więc kazała mi moja promotor skrócić do dwóch, a że nie miałam wybrać, bo mój temat to było samotność i przekraczanie granic, a obydwie te książki mi pasowały, więc tak jakby rzuciłam monetą. I padło na Siddhartę, więc moja praca jest o Steppenwolfie i o Siddharcie. I naprawdę myślałam, że będę męczyła się na tych książkach, natomiast one mi się strasznie podobało. Bardzo mi się spodobał styl pisania Hermanna Hesse. Bardzo mi się spodobało to, jak poznałam go przez pisanie tej pracy troszeczkę bardziej jako autora. To, jakie miał problemy on sam ze sobą, jeżeli chodzi o swoją historię, swoją psychikę, o psychologię Junga i jak zaczęłam to wszystko odnajdywać w tych książkach, to to mi się jeszcze bardziej spodobało. Takie po prostu, wiecie, czytanie, odszukiwanie jakichś takich różnych symbolik, takich elementów, które odnoszą się nie tyle co do naszego bohatera, co do samego autora. Mi się to strasznie podobało. I chciałam przeczytać ogólnie wszystkie książki właśnie Hermanna Hesse, które są wydane przez Media Rodzinę w tym pięknym wydaniu. Natomiast ja się tak stresowałam do tej pracy, do tej obrony, tak strasznie, że ja później powiedziałam, mam przerwę od Hessego na jakiś rok, nic nie będę jego czytała, spokój. Później bardzo chętnie przeczytam Szklane Paciorki, Gertrudę i resztę. Natomiast po prostu, no one są świetnie wydane, są wszystkie teraz wydane przez Media Rodzinę, więc Na pewno je skończę, natomiast na chwilę obecną jestem dalej na takiej przerwie od Hessego. Pytanie siódme, Calathea, czyli alokazja. Książka, która na początku Ci się podobała, ale nie byłaś w stanie jej skończyć i czy kogoś to zdziwi? Czy ktoś jeszcze będzie zaskoczony, że pokażę Wojnę Makową? Chyba nie. Książka mi się na początku bardzo podobała, tak do tego momentu. Bardzo mi się podobała, ale nie byłam w stanie jej skończyć. W pewnym momencie zaczęła się tak wlec fabularnie, tak dłużyć. Nie. Nie byłam w stanie jej skończyć, naprawdę, a początkowo mi się bardzo podobało, bo bardzo się podobał zarys fabularny i obraz naszej bohaterki, która żeby zostać tym wojownikiem, żołnierzem, musiała naprawdę bardzo dużo czasu poświęcić, żeby się uczyć i dopiero nim się stać. To mi się podobało. No natomiast mówię, nie byłam w stanie dalej dobrnąć już jakoś tak. No nie. Po prostu to chyba nie było dla mnie. Pytanie ósme. Begonia maculata, książka egzotyczna, oryginalna. I tu mam książki, która jest egzotyczna i oryginalna. W sensie dwie. Egzotyczna to będzie Zakon Drzewa Pomarańczy, bo mamy tutaj, wiecie, świat podzielony na północ, południe, albo wschód i zachód, nie pamiętam. I żyją tam smoki. W jednej części ludzie wielbią te smoki, są jakby, te smoki są takimi mistycznymi stworami, które się wielbi, które są takimi jakby nauczycielami życia, na których oni też jeżdżą, a w drugiej części, czyli tej północy albo tym południu, oni się ich boją, smoki najeżdżają, smoki są złe i tutaj mamy takie zderzenie, no to jest ten taki właśnie egzotyczny świat. Tak pomyślałam sobie, że w sumie smoki, nie? Więc dlaczego by też i nie? A oryginalne? To myślę, że można tutaj zawrzeć Bezgwiezdne Morze. Myślę, że to jest świetna, bardzo oryginalna książka. Nie spotkałam się nigdy jeszcze z taką książką fabularną, która by nawiązywała tak bardzo do książek. No może prócz Zafona, którego właśnie czytam, ale tutaj mamy też, tak, przenosimy się do świata, gdzie są te książki, gdzie możemy właśnie odnaleźć różnego rodzaju tytuły, które my też kojarzymy, jak Portret Doriana Graya, jak Szczygieł, czy tam Tajemna Historia chyba była, nie pamiętam dokładnie. I no, naprawdę jest świetnie napisana, świetny styl, taki naprawdę to jest bardzo dobra książka i bardzo taka oniryczna i dlatego to jest taka bardzo oryginalna według mnie pozycja. A teraz roślina, którą mogłam źle napisać. Naprawdę przepraszam. Ceropegia woodii.
Książka z zagmatwanym wątkiem miłosnym. Wzięłam moją mroczną Vanessę. To nie jest może wątek miłosny, który jest super, ale jest to wątek miłosny, który na pewno jest bardzo zagmatwany, bo mamy tutaj miłość, podobnie jak w Lolicie, między 15-latką a jej nauczycielem, 40-letnim nauczycielem języka angielskiego, i tu mamy właśnie miłość. I taką troszeczkę miłość obsesyjnie szaloną, ponieważ ona nie widzi nic złego w tym, co on robi i tak naprawdę usprawiedliwia jego czyny, nawet mając 30 lat. Tak więc jest to dość dla mnie zagmatwana i trochę chora miłość, natomiast książka jest bardzo dobra i bardzo Wam ją polecam, bo jest świetnie napisana, a jest to debiut tej pisarki. A drugą taką książką, która ma zagmatwaną miłość, to myślę o Współlokatorze. Tak jakoś mi się skojarzyło. Mamy tutaj dwójkę bohaterów, którzy wynajmują razem mieszkanie, a właściwie dwie połowy swojego jednego łóżka, tylko on pracuje w nocy, a ona pracuje w ciągu dnia, więc tak naprawdę mieszkają w jednym mieszkaniu, ale się nigdy nie spotykają. Zostawiają sobie liściki na lodówce, czy jakieś tam jedzenie, które na przykład ugotowali im zostało, więc stają się super przyjaciółmi. Powoli się sobie zakochują, nigdy się sobie nie przebywają ze sobą, tak? Nie wymienili ze sobą żadnego zdania, nie spotkali się nigdy, mieszkając razem, nie? To jest takie dość, czasem mam wrażenie, że chyba aż nadmiar, aż za bardzo abstrakcyjne, bo chyba jest to aż tak bardzo niemożliwe, żeby mieszkać z kimś pół roku i naprawdę nigdy go nie spotkać. Może jednak, któż to wie. No i jak wiadomo, tak jest to książka obyczajowo-romantyczna, więc oni w pewnym momencie tak czy siak się spotkają i się w sobie zakochają, ale to jak oni dochodzą do tego wszystkiego, jak oni właśnie te kroki stawiają, jak oni te liściki, te jedzenie, no to jest tak urocze same w sobie. I jest to miłość tak zagmatwana właśnie w tym temacie, że oni się sobie zakochują, ale nigdy ze sobą nie rozmawiali, tak wiecie, face to face, tak realnie nie przebywali ze sobą, tak więc no, książka jest bardzo fajna. Ja ją polecam. Ona wyszła 2 lata temu, 3 lata temu. 4? Nie, no aż tak nie. 3 lata temu. <laughs> To już mijają 3 lata. I jeżeli się zastanawiacie, czy ją przeczytać, bo o niej gdzieś słyszeliście, było o niej głośno kiedyś, to zdecydowanie bardzo tak. I ostatnia książka, ta kategoria, nie książka, to Storczyk, czyli książka o ładnej okładce, ale słabej treści. I tutaj mam dwie książki również i pierwszą z nich jest Daisy Jones. Jest to książka, która według mnie ma bardzo ładną okładkę, taką trochę tęczową, piękne kolory, tutaj ta nasza postać tak się wyłania z tego napisu.
Ale książka tak mnie po prostu wynudziła, tak mi się nie podobała, tak się na niej rozczarowałam, bo była tak bardzo wyhypowana w internecie, że naprawdę się bardzo rozczarowałam na tej pozycji i myślałam naprawdę, że będzie lepsza, że to będzie coś wielkiego. Tu mamy taki, wiecie, wklejkę z biletami, no w ogóle książka oprawa jest świetna. No ale no, mnie się osobiście kompletnie nie podobało. A drugą książką, no to tak jak już możecie wiedzieć, jest też bromans, też ma przepiękną okładkę. W sumie na tej okładki też na nią zwróciłam uwagę, czytając później jej opis, bo opis też ma genialny. Natomiast treść uważam, że powinna być jeszcze tyle dłuższa i bardziej rozwinięta, bo według mnie jest za krótka i trochę taka po łebkach potraktowana fabularnie przez to i no nie była taka fajna, tak? Ja przeczytałam i czułam się trochę zgorszona, taka rozczarowana, bo myślałam, że będzie coś lepszego i myślę, że winą tego, że mi się nie podobała, jest właśnie to, że jest taka krótka. Bo gdyby była jeszcze troszkę dłuższa, niektóre wątki byłyby bardziej rozszerzone, nie byłoby to takie, że to odzyskiwanie żony przez niego, mam wrażenie, że trwało tutaj 2 dni, tak? Przez tą fabułę, która taka jest ściśnięta. Gdyby to było bardziej rozszerzone, bardziej opisane, pokazane inne książki niż tylko jedna, no to to by miało więcej sensu, a tak to, no mówię, czytając tę książkę miałam wrażenie, że została po prostu potraktowana po łebkach. Mają wyjść kolejne tomy, nie mam zamiaru tego czytać. Bez przesady, nie jestem sadystką i masochistką. To by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobał ten książkowy tag. Ten tag pojawił się u Gosi z Tu Czytam po raz pierwszy. Ja go widziałam też na innych kanałach, więc jeżeli jesteście ciekawi, możecie sobie też wpisać na YouTubie. Bardzo dużo osób tak dawało właśnie ten tag. Możecie zobaczyć, co oni dobrali do tych kategorii. Ja wszystkie pytania wpiszę w opisie i możecie sobie sami też na odpowiedzieć, jak najbardziej zapraszam. Możemy się podzielić w komentarzach, co Wy dopasowalibyście do danej kategorii. Dzięki, że oglądaliście. Do następnego i pa!